Z wielkim bólem serca rozpoczynamy przeżywanie Triduum Paschalnego. Z bólem serca dlatego, że wspólnota tworzy mistyczne ciało Chrystusa. Jest Chrystus, a gdzie są Jego członki? Niestety ci, którzy powinni tworzyć ciało Jezusa Chrystusa, dzisiaj są zamknięci w domach z powodu strachu przed śmiercią. A liturgia Triduum Paschalnego jest rzeczywiście wyjątkowa i wiele może każdego z nas nauczyć. Całe Triduum Paschalne stanowi jedną liturgię, a więc to, co przeżywamy w tej Eucharystii, czy w jutrzejszej adoracji krzyża, czy w Wigilii Paschalnej, stanowi jedną najważniejszą liturgię roku liturgicznego. I właśnie są znaki, które pokazują jedność tej liturgii. Ta msza się rozpoczęła od znaku krzyża i pozdrowienia. Jutro adoracja krzyża rozpocznie się od milczącej modlitwy. Przewodniczący celebry będzie leżał krzyżem, uznając swoje grzechy, swoją kruchość wobec męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. I wreszcie Wigilia Paschalna. Jej początek też pozbawiony jest pozdrowienia. Na początku też nie ma znaku krzyża. Jest poświęcenie ognia.
Poświęcenie wody chrztu, odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych, aż wreszcie na końcu zaśpiewamy radosne Alleluja. Dlaczego w tej liturgii paschalnej są te trzy etapy, trzy potężne znaki? Bo chodzi o to, żebyśmy sobie uświadomili, że nasze życie jest ściśle związane z liturgią, ściśle związane z tajemnicą Chrystusa, z Jego męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Po tej Eucharystii pójdziemy do domu, ale sercem powinniśmy być przy Chrystusie. Przy Chrystusie, który po ostatniej wieczerzy modlił się w ogrodzie oliwnym. Potem został perfidnie zdradzony przez Judasza, perfidnie, bo pocałunkiem. Pocałunek miał być znakiem, kogo mają pochwycić. Czyż można wymyśleć coś mniej perfidnego? Będziemy potem medytować nad niesprawiedliwym sądem, aż spojrzymy na Chrystusa przybitego do krzyża. I w tym momencie jak gdyby cały świat zamrze, bo człowiek ukrzyżował Boga. I Bóg na to pozwolił. I wreszcie przejdziemy do medytacji owoców tego posłuszeństwa Jezusa Chrystusa, bo przecież nikt mu życia nie odebrał. On sam zgodził się Nie bronił się ani przed Sanhedrynem, ani przed Poncjuszem Piłatem. Pozwolił, żeby człowiek, stworzenie przybiło go do drzewa krzyża. Wrócimy po tej wielkiej medytacji do domu, ale cały czas myśląc, kontemplując, po co ta śmierć? Po co ten plan Boga? Aż liturgia Wigilii Paschalnej przedstawi nam tą głęboką tajemnicę. Akt stwórczy, grzech pierwszych rodziców i plan zbawienia Boga, którego ukoronowaniem będzie właśnie przyjście Syna Bożego. Bo Bóg jest miłością. Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg kocha i nie chce, żeby ktokolwiek z nas się zatracił. Kto uwierzy i chrzest przyjmie, ten będzie zbawiony. Po to apostołowie poszli głosić dobrą nowinę. I cały czas przez 2000 lat Kościół czyni to, co mu nakazał Jezus Chrystus. Głosi człowiekowi dobrą nowinę, Ewangelię, pokazującą miłość Boga, która objawiła się w Jezusie Chrystusie i która daje nam nowe życie.
Ta liturgia pokaże nam też obecność Chrystusa pośród nas, jako zwycięzcy śmierci, piekła i szatana. Jest z nami, aby nas karmić sobą samym. I bracia i siostry, właśnie wchodzimy teraz w tę tajemnicę. Pochylając się nad dzisiejszym słowem, przypominamy sobie Paschę Żydów. Skupieni jesteśmy także na ołtarzu naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo to przecież ostatnia wieczerza. Dzisiaj, kiedy siadamy do stołu, przede wszystkim chcemy zaspokoić głód. W dobrych czasach chodziliśmy do restauracji. Nie tylko dobrze zjeść, ale przede wszystkim zabawić się. Bo jedzenie kojarzy się zawsze ze szczęściem, z przyjaźnią, z odpoczynkiem, z radością. Pozwala nam zapomnieć o trudach dnia codziennego. Ale ta Pascha, którą przeżywali Żydzi, to nie było spotkanie towarzyskie przy grillu. Ta wieczerza, którą w nocy z pośpiechem spożywali Żydzi, miała całkowicie inny cel. Mianowicie mieli zabić baranka paschalnego po to, żeby wyrwać się ze śmierci. Mieli spożywać tego baranka z pośpiechem, wiedząc, że to ostatnie już spotkanie, ostatnia kolacja, ostatni posiłek w niewoli.
Ta ofiara paschalna i spożycie jej tworzyło wspólnotę Izraela. Rozpoczynało nową historię. Historię, którą Żydzi do tej pory rozważają i do której powracają. To jest źródło ich tożsamości, ale także źródło naszej chrześcijańskiej tożsamości. Bo właśnie na takiej wieczerzy z apostołami spotkał się Jezus Chrystus. Wieczerza, która przypominała wielkie dzieła, które Bóg uczynił dla swojego narodu. Ale jakże ona inna była od tej, którą Żydzi tradycyjnie spożywali. Nie było już na niej zwyczajowych potraw. Nie było baranka. Ewangeliści nie opisują też pozostałych tradycyjnych potraw, które przypominały niewolę i smak odzyskanej wolności. Pozostały jedynie chleb i wino. I Chrystus, który całkowicie zmienił sens tego, co Żydzi przez wieki przeżywali. Bo okazuje się, że podczas ostatniej wieczerzy to Chrystus stał się barankiem, tym, który przyszedł wziąć na siebie grzechy całego świata i swoim posłuszeństwem i cierpieniem zmazać ciężar naszych win. To Chrystus w trakcie tej ostatniej wieczerzy przemienia chleb w swoje ciało i wino w swoją krew.
I daje apostołom i nam jako pokarm na życie wieczne. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ten ma życie wieczne. Ale w Eucharystii ustanowionej przez Jezusa Chrystusa jest jeszcze jeden bardzo istotny wymiar. Wszyscy ewangeliści opisują ustanowienie Najświętszej Ofiary. Przed chwilą lektor zaśpiewał nam fragment listu do Koryntian, pierwszego listu do Koryntian, który stanowi najstarszy opis. Święty Paweł zaznacza: ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazuję. A więc święty Paweł nie mówi o swoim nauczaniu. On nie wymyślił Eucharystii. On jest wierny temu, co powiedział Jezus Chrystus, co ustanowił Chrystus. Ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej, czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. To jest najstarsze świadectwo Pisma Świętego. To jest początek lat 50. po narodzeniu Jezusa Chrystusa. Kościół żył od samego początku Eucharystią, świadomością, że pod postacią chleba i wina jest obecny Chrystus w swoim bóstwie i człowieczeństwie.
Kościół jednak dzisiaj przekazuje nam Ewangelię według świętego Jana. Święty Jan w swojej Ewangelii opuścił opis ustanowienia Najświętszej Ofiary, ale przekazał coś, co nam tłumaczy, jakich owoców powinniśmy się spodziewać po przeżywaniu Najświętszej Ofiary. Bo nie chodzimy na Eucharystię po to, żeby wypełnić tylko przykazanie. Nie przychodzimy tutaj dlatego, że się przyzwyczailiśmy, że tak trzeba. Chodzi o to, że bez Chrystusa nie wyobrażamy sobie naszego życia, bo On nas uzdalnia do miłości. W relacji świętego Jana Pan Jezus zdjął swoje szaty i obmył nogi apostołom. To jest owoc Eucharystii. Miłość w wymiarze krzyża. Gotowość do poświęcenia, do daru z siebie. Patrzymy na to, co się dzisiaj dzieje w naszej ojczyźnie i w całej Europie. Dzwoniłem do Włoch, do księdza Pawła Króla, który tutaj z nami był przez 2 lata. Od 5 tygodni siedzi zamknięty. Raz w tygodniu jedna osoba może wyjść tylko na zakupy. Nie ma sprawowanej publicznie Eucharystii. Można tylko wejść do kościoła i się pomodlić.
Bracia i siostry, dla nas to jest naprawdę ciężki krzyż. Sprawować Eucharystię w pustym kościele w niedzielę Zmartwychwstania. Ale jak popatrzymy na te ostatnie tygodnie, czy kiedykolwiek Kościół wobec tego zakazu zbuntował się, namawiał do przekroczenia obowiązujących zakazów? Krzyż. Krzyż, który mocno uwiera, ale krzyż, który chcemy dzisiaj przytulić do swojego serca i mocno ucałować.